Cześć, tu Sandra. Dzisiaj będzie kartka na osiemnastkę i jest to kartka w pudełku dla dziewczyny w dosyć nietypowych kolorach, bo miało się znaleźć jak najwięcej się da koloru czarnego, ale też dopytywałam, jakie kolory inne lubi, żeby to jakoś połączyć, no bo cała czarna kartka, no to wiecie, jednak trochę to mogłoby dziwnie wyglądać. Pudełko mamy białe, bo tutaj też jasne elementy są. Pudełko jest z okienkiem od rzeczy z papieru. Bazę kartki robiłam sama, bo jest czarna. I zrobiłam ją z tego bloku z Actiona akwarelowego. Kartka w środku wygląda tak. Tym kolorem drugim lubianym był jasny fiolet, dlatego tutaj mamy arkusz taki ozdobny z grafikami, z fioletowymi kwiatami. I jest to kolekcja z Craft O'Clock. Akurat ten arkusz taki z dwie kompozycje i w miarę pusty środek. Mamy tutaj też taki ciemniejszy pasek, powydzierany i potuszowany na czarno. To jest jeden z tych takich gratisowych pasków ze sklepiku Gosi. Akurat nie jest czarny, ale jest taki bardzo ciemny, szary w kratkę i to jest z tej kolekcji Szary Nastrój z Craft O'Clocka. Mamy też tutaj na środku takie elementy ozdobne. Pod spodem jest wycięty taki wianek. To jest z tyłu od tej kolekcji fioletowej, taki sam jak ten. Potuszowany jest dookoła na czarno. Na tym mamy wycięte takie elementy czarne z wykrojnika. Kółko fioletowe, kółko jasne. To jasne też jest wycięte z papieru akwarelowego, żeby miało taką strukturę fajną. Osiemnastka czarna. Wiem, że solenizantka też lubi motyle, dlatego tutaj jeden taki większy dodałam w podobnych kolorach, żeby fajnie wszystko pasowało. Kwiatki mamy z foamiranu, białe z fioletowym środkiem i mają czarne pręciki. Ten duży jest też w środku spryskany tym takim pyłkiem świecącym z Actiona, srebrnym. Pod spodem są też kwiaty fioletowe wycinane takie z papieru, z różnych kolekcji. Po prostu jakie fioletowe mi wpadły w rękę, to tutaj dodałam. Listki, wstążeczka Old Fashion Ribbon lawendowa. Tutaj na tej bazowej warstwie mamy też jeszcze czarne stempelki z przeszyciami. Są też poszarpane brzegi, potuszowane na czarno. Tutaj mamy jeszcze pod spodem czarną koronkę i tutaj w kompozycji też są takie elementy wystające z czarnej koronki.
Zamiast Nuvo tym razem dodałam takie pościnane kanciaste kryształki. One są od spodu czarne, a z zewnątrz takie lekko wpadają w srebro. I to jest z takiej dużej paczki, takiego miksu kolorowego z Actiona. Tam były różne i sobie po prostu dopasowałam takie, które fajnie by tu wyglądały. I napis mamy taki na tej grubej tekturce z Craft O'Clock. Zacznij przygodę. Myślę, że fajnie tutaj do osiemnastki pasuje, bo to jednak taki już jakby następny etap w życiu. I nie chciałam, żeby tutaj było coś takiego, wiecie, standardowego w dniu urodzin czy wszystkiego najlepszego, dlatego znalazłam taki. Myślę, że fajnie tutaj pasuje. Są też zrobione przeszycia radełkiem na tej bazie i na tym ciemnym pasku. Tutaj trochę to widać. Z tyłu mamy też fioletowy arkusz, ale to jest z kolekcji Kara i Lina. Bo szukałam takiego bardziej bazowego. Tutaj na tył zawsze wolę dawać takie bardziej bazowe arkusze. I sobie dopasowałam po prostu, żeby ten fiolet pasował. Także na dzisiaj taka karteczka, myślę, że ciekawa na pewno jeśli chodzi o kolory. Fajnie wyszło to połączenie tego czarnego z takim jasnym, delikatnym fioletem, także mnie się bardzo, bardzo to połączenie podoba. Myślę, że jest taka dosyć elegancka, właśnie kobieca, koronkowa. Wam na dzisiaj dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam i zapraszam na kolejne filmiki. Pa, pa!